Witam na nocnym buszowaniu. Jestem przy ulicy Tirso de Molina. Jestem w mieszkaniu, które dzisiaj przeceniono z 26 na 24 tysiące euro. Gdzie łazienka, no zrobić sobie można kabinę. Wszystkie sufity są w super stanie. W kuchni wszystkie ściany wykafelkowane. Zrobić sobie tylko odnowić. Nawet tutaj jest jedno okno nowe. Cała reszta okien, co zaraz pokażę, jest do wymiany. Czwarte piętro, bez windy, Tirso de Molina, obok kościoła. Salon. Ktoś tam nawkładał halogeny. Balkonik, widoczek taki se. Powiem tylko, że w tamtym bloku mieszkam ja. Na wprost. Ale to już ściśle tajne przez poufne. Na pewno te okno do wymiany. Było, nie było, trzy pokoje są. Tu jest też okno do wymiany. Tu mamy jakiś magazynek. Tu kolejny pokój, też okno do wymiany. Podłoga w kafelkach, nie trzeba byłoby już robić. Warto pomyśleć. No tak, tutaj mała poprawka. Jednak są dwa pokoje, kuchnia i łazienka. Tradycyjnie się mylę. No ale nic, dostałem klucz. Pobiegłem natychmiast, żeby to ogłosić. W takiej cenie, jako na inwestycje, to naprawdę warto. Pozdrawiam.